Jak obecnie konsumenci kupują odzież w internecie? To znaczy, gdzie i jak szukają inspiracji?
Aneto, masz włączony mikrofon.
Już naprawiam. Przede wszystkim należy zacząć od tego, kim jest teraz konsument, który kupuje w internecie. Konsumenci w tym momencie są klientami smart, tak? Czyli klientami, którzy mają dużą wiedzę na temat przede wszystkim tego, jak kupować, ale też tego, co chcą kupić. Doskonale znają swoje potrzeby i oczekiwania. I z racji tego, że internet no, stanowi źródło, gdzie mogą znaleźć no, wiele informacji i mieć wszystko na wyciągnięcie ręki, coraz bardziej no i w sposób ten smart, tak, i, i sprytnie potrafią z tego korzystać. Wybierając się na zakupy, nie kupują z tego, co zastaną, tak, tylko dokładnie poszukują tego, czego oczekują, co jest zgodne z ich preferencjami. Wiedzą, że mogą łatwo porównywać ceny konkretnych produktów za pomocą dedykowanych do tego narzędzi i tak samo łatwo porównywać oferty z poszczególnych sklepów internetowych. I wyzwaniem sklepów e-commerce w tym momencie jest to, aby zrobić coś, co pozwoli przyciągnąć uwagę klienta na dłużej i zdecydować o tym, że właśnie to w tym konkretnym e-commerce zdecyduje się zrobić swoje zakupy. Klienci w tym momencie potrzebują no, wybitnego zaopiekowania, chcą personalizacji, indywidualnego podejścia i możliwości zainspirowania się w danym sklepie e-commerce w sposób bardzo szybki, tak, i dla nich łatwy przede wszystkim, tak. Szukają w zakupach czegoś więcej niż tylko spełnienia podstawowej potrzeby, która polega na tym, że produkt do nich przychodzi, a oni wykorzystują po prostu jego funkcjonalność. Idzie to w parze z satysfakcją konsumencką, która w tym momencie jest z perspektywy sklepu e-commerce coraz trudniejsza do osiągnięcia, bo klient zadowolony to ten, którego podstawy zostały zaopiekowane i taki, który otrzymał więcej tak naprawdę niż pierwotnie oczekiwał. Dlatego sklepy e-commerce powinny być gotowe do generowania dla swoich klientów i użytkowników internetowych dodatkowej wartości i powinny rozumieć potencjał marketingu doświadczeń, ponieważ klienci smart potrzebują właśnie smart rozwiązań i w ten nurt idealnie wpasowuje się właśnie stylista A I, który jest dostarczany, tak, przez QuarticOn, ponieważ właśnie pomaga w generowaniu tej dodatkowej wartości dzięki łatwemu doborowi stylizacji dla użytkownika. Oprócz samej opcji no, zakupu gotowej stylizacji, klient otrzymuje te dodatkowe wartości, którą, które pozwalają na to, że klient no, czuje się w danym sklepie e-commerce po prostu lepiej. Tak? Po pierwsze, no jest to właśnie to poczucie bezpieczeństwa, jest to to, co sprawia, że klienci mają pewność, że stylizacja, którą wybierają, tak, i, i na zakup której się decydują, faktycznie jest pełna, wszystko do siebie pasuje i stanowi gotowy outfit. Co za tym idzie, takie rozwiązanie pozwala skrócić czas, na, który klient poświęca na zakupy. I dla klienta Smart jest to bardzo ważne, ponieważ wiadomo, żyjemy bardzo szybko i staramy się ten czas, który mamy, wykorzystywać po prostu jak najlepiej. Dlatego z racji tego, że klient woli lub musi ten czas spożytkować inaczej, nie chce przebywać w procesie zakupu zbyt długo i zastanawiać się nad tym, co do siebie pasuje, co warto byłoby ze sobą połączyć. Tutaj takie rozwiązanie, jakim jest stylista, pozwala to w łatwy sposób klientowi po prostu dowieść, tak? Poza tym stylista sam w sobie podnosi standard procesu zakupowego, ponieważ klient czuje się lepiej zaopiekowany oraz wpływa pozytywnie na wizerunek sklepu internetowego, ponieważ klient ma poczucie, że klub kupuje w fajnym sklepie, który po, po, po prostu jest na czasie, tak? I to w takich miejscach, czyli w takich e-commerce'ach, które dowożą tą dodatkową wartość, klienci kupują chętniej i są to te miejsca, w których też znajdują inspirację.